Witam wszystkich. Chcę gumę. Czekam na wasze propozycje. Wow, jak wspaniale! Jakie macie pomysły? No ja już coś wymyśliłem. Potrzebuję bardzo dużej pianki marshmallow, którą podpiekę za pomocą palnika. O tak. Świetnie. Bierzemy łopatkę i wygrzebujemy trochę ze środka. Następnie chwytamy czerwony barwnik i wlewamy do środka pianki. Mieszamy wszystko rękami. O tak. Babciu, przeszkadzasz mi! Co? Ja po prostu muszę pokroić jabłuszka. Kroję je na większe kawałki, a następnie w kosteczkę. Dalej przekładam do garnka z wodą. I czekam, aż się zagotuje. No i przenoszę do specjalnej foremki. O tak. Wspaniale. Ojej, co to za iskry? Przepraszam, to ja tu robię gumę. Chcę, żeby była idealna. Aha, o tak. A teraz wlewam jeszcze jeden kwaśny składnik. Och, nie mam wątpliwości, że Jane będzie zachwycona. Zobaczmy, co nam wyszło. Wow! To idealna, zielona, kwaśna guma do żucia. Przenosimy do opakowania i gotowe. No, to nawet ciekawe, ale moja guma będzie o wiele większa i na pewno o wiele lepsza. Babciu, a co u ciebie? Wszystko w porządku. Pozostało mi tylko pokroić gumę na kawałki. Zwijamy i wkładamy do opakowania. Idealnie. Jane, próbuj szybko. Będziesz zachwycona, to na pewno. Wow, jakie fajne gumy do żucia! Chcę zacząć od tej żółtej. Otwieramy i próbujemy. Pyszna. A co tu mamy? Wow, jaka duża! Starczy mi jej na całą wieczność. Ciekawe, jaki wyjdzie z niej balon. Ojej! Jaki wielki ekstra! A teraz spróbuję ostatniej gumy. Jaka kolorowa! Ojej, ojej, ojej! Coś jest z nią nie tak! Jest mega kwaśna, ale mimo to wygrała. Hurra, wiedziałam!
Co tam gracie? Wow, to nowa fajna gra Multi DO Sort. Co trzeba robić? Babciu, nie wysilaj się. I tak cię pokonam. <laughs> Najszybciej ułożę te rolki. Jestem szefem. Ha! Nie uda ci się. A? Wow, babcia zaraz was prześcignie. O nie, Roxy postanowiła zażartować z babci. To nieuczciwe. Między Roxy i szefem rozpoczął się prawdziwy pojedynek. Kto wygra? Co to za zapach? Roxy chyba coś poczuła. Szefie, może ty wiesz, co to? Ojej, to danie szefa kuchni płonie, więc Roxy wygrała. Obejrzyj wideo uważnie i nie przegap prezentu. Ukryliśmy go specjalnie dla ciebie, a? <laughs> Pobierz grę Multi DO Sort z Google Play lub App Store. Zagraj razem z nami. A teraz zróbcie mi coś z czekoladą. Coś najpyszniejszego. Okej, od czego mam zacząć? Już wiem, muszę coś przekąsić. Ale dobre. A wy co wymyśliliście? Ja muszę stopić czekoladę. Wkładamy do garnka i czekamy.
Ech, babciu. To nie to, a Lindsay nawet nie zaczęła gotować. Cudownie, to znaczy, że na pewno wygram. Wrzucam czekoladę do garnka, a następnie dodaję troszkę śmietanki. Wystarczy kilka kropel. Idealnie. Pozostało tylko wszystko wymieszać blenderem. Idealna konsystencja.
To wygląda tak pysznie.
Nie przeszkadzaj mi.
Ja zrobię o wiele smaczniejszą czekoladę. Wsypuję kakao na patelnię i dodaję troszkę mleka. Chociaż wiecie co? Skoro mleko się skończyło, to zamienię je kolą. Będzie super! Wlewam na patelnię i czekam, aż się rozpuści. O tak, pachnie cudownie.
Lindsay, w ogóle nie umiesz gotować. A ja wlewam czekoladę do foremki. Teraz potrzebuję jajka. A nawet dwóch. Rozbijam je prosto do czekolady i mieszam za pomocą trzepaczki. A teraz wstawiam moje ciasto do piekarnika.
Gdzie to było? A, tutaj jest mój idealny przepis. Zaraz przygotuję pyszniutką, gorącą czekoladę. Szefie, mogę to wziąć?
Jajko?
Nie.
KitKat?
Nie.
Mąkę?
Och nie, no pomyśl, szefie, a dobra, sama wezmę. Potrzebuję śmietankę. Przecież to oczywiste i ty jesteś szefem kuchni? Wlewamy śmietankę do roztopionej czekolady, a następnie wkładamy kilka lasek cynamonu. Znowu wszystko mieszam.
Gorąca czekolada? Poważnie? To zbyt łatwe. A ja prawie zrobiłem czekoladowy tort. Foremki już nie potrzebuję.
Auć, szefie, można ostrożniej?
Przepraszam. Wróćmy do mojego tortu. Ozdabiam go takimi oto pięknymi kwiatkami z kremu. A teraz przykleję dwa takie czarujące oczka. Chociaż dam trzy. I buzię. No i rogi. I mam przewspaniały tort potworek.
Ojej, jest niesamowity! Szefowi wyszło lepiej niż mnie. Chociaż wiecie co? Ja też dodam rogi, oczy i buzię i mój tort też będzie super. A co tam u babci? Dobrze, czas zdjąć z kuchenki czekoladę i wlać ją do kubeczka. O, tak. Całość dekorujemy chmurką. Pięknie. To prawda, babciu. Mogę zabrać resztki czekolady? Dziękuję. Poleję czekoladą mój tort i będzie mega. Zobaczycie. Ekstra. Jane, próbuj szybko. Wow, jakie wszystko jest piękne. A co to? Nie wiem, ale właśnie od tego zacznę. Nie, nie podoba mi się. A teraz spróbuję drugiego tortu. Wow, jest w środku czekoladowy. Ale fajnie. Super. A co tu mamy? Ciasteczko i gorąca czekolada? Rewelka. Co za pyszności!
Mniam, mniam, mniam. Ale kto wygra? Babcia czy szef? Szef czy babcia? Szefie, wygrywasz!
A tak, to była łatwa runda.
Teraz chcę galaretkę. Postarajcie się.
Oczywiście, Jane. Najpierw potrzebuję rozmarynu. Włożę kilka gałązek do foremki, aby galaretka była aromatyczna. Następnie bierzemy rondel z wodą i stawiamy na kuchence. Wsypujemy sporo żelatyny. Gdy mieszanka będzie gotowa, wlewamy ją do foremki.
Jakie pyszne. O, to ciekawe. A co ja mam zrobić? Już wiem. Otwieramy Sprite'a i wrzucamy do środka kilka żelkowych delfinów. Popływajcie sobie tam. Super, co?
Nieźle. A ja potrzebuję lodów. Wkładamy kilka kulek do wody. Następnie bierzemy truskawki i wyciskamy z nich dżem. Mieszamy. Babciu, co udało ci się zrobić?
Już, już, chwileczkę. Potrzebuję młotka, żeby rozbić ciasteczka na okruchy. Cudownie, o tak. Teraz wsypujemy okruchy do słoika. Biorę plastry, z których muszę wycisnąć cały miód.
Babciu, daj, pomogę ci. Zdecydowanie mam więcej siły.
Oj, udało ci się, szefie. Jesteś taki silny. Dziękuję.
Co to jest? Skąd tu się wzięło tyle pszczół?
Szef jest silny, da sobie radę. A ja włożę butelkę do lodówki, żeby wszystko zastygło. Czy pszczółki tu jeszcze są?
Nie martw się, babciu, już odlatują. A mnie pozostało tylko udekorować danie kiwi i podnieść foremki. Gotowe. Lindsay, a ty co tam wymyśliłaś?
Wszystko pod kontrolą. Butelka przecięta i spójrzcie, jaka fajna galaretka mi wyszła. A tego nie potrzebuję. Oj, ja nie śpię, nie śpię. Czas wyciągać moją galaretkę. Gotowe. Jane, próbuj. Wow, jak wspaniale! Nawet nie wiem, od czego zacząć. To galaretka w kształcie butelki. Wygląda ciekawie. A jak smakuje? Całkiem nieźle. A co tu jest? Kotki z galaretki. Spróbujmy.
Całkiem spoko. A na koniec zjem sobie miodową galaretkę. O tak, uwielbiam to. Babciu, wygrałaś! Hurra, wygrałam! Cześć wszystkim! Wiedzieliście, że mamy dla was nową grę Multi DO Sort? Jest bardzo fajna. Możecie ją pobrać przez Google Play lub App Store. Zagrajcie razem z nami!